Masz dość tycia z powietrza, mimo że starasz się jeść zdrowo i odmawiasz sobie wszystkiego? W tym wideo pokażę Ci, jak kobiety takie jak Ty pożegnały się z insulinoopornością i w końcu zaczęły czuć się zdrowo i atrakcyjnie, bez kolejnych diet i bez wyrzeczeń. Jak Agnieszka, która nie mogła schudnąć i była pewna, że czeka ją cukrzyca. Wspólnie zrzuciłyśmy 18 kg, poprawiłyśmy wyniki badań i co najważniejsze, Agnieszka znów zaczęła czuć, że ma kontrolę nad swoim ciałem. To nie jest kolejna dieta z niskim indeksem glikemicznym. To sposób na to, byś mogła wreszcie jeść normalnie, czy to chleb, ziemniaki, nawet słodycze. Bez poczucia winy i bez strachu, że insulina znowu oszaleje. To wszystko działa, bo wykorzystuje metodę prawidłowego indeksu glikemicznego. Bez tabel, bez kalkulatorów, a z pełnym zrozumieniem Twojego ciała. Ale zanim Ci opowiem, jak dokładnie działa ta metoda, musisz wiedzieć, jak ją odkryłam. 2 lata temu zaczęłam pracować z kobietami, które tak jak Ty miały zwyczajnie dosyć. Kiedyś myślałam, że kluczem jest dieta. Dziś wiem, że to zmiana relacji z jedzeniem i nauka, jak naprawdę jeść w zgodzie z samym sobą. Weźmy Beatę, która usłyszała, że musi być leczona metforminą, bo nic nie da się zrobić. Beata schudła 8 kg i 67 cm z obwodów. Lekarz nie mógł w to uwierzyć, że poradziliśmy sobie bez metforminy. Albo Agnieszkę, która była mamą i zawsze była ostatnia w kolejce. Dla wszystkich gotowała, dla siebie nigdy nie miała czasu. Każdym się zajmowała, pranie było ważniejsze niż ona, a słodycze wynagradzały jej całą pracę po ciężkim dniu. Agnieszka schudła 18 kg i 57 cm w obwodach. Zobacz, jaką wiadomość mi napisała, jaką zmianę widzi w relacji w ogóle z jedzeniem i też to, jaką po prostu jest zmiana myślenia po prostu się pojawiła u Agnieszki. To był nasz największy sukces. Czy weźmy Izę, która miała wrażenie, że próbowała już wszystkiego, a i tak tyła z powietrza. Jej wyniki poprawiły się bez metforminy. To jest ogromna zmiana. Zobacz sama na te wyniki glukozy. Iza w drugiej godzinie miała 177 mg na decylitr glukozy. To jest bardzo wysoki wynik, świadczący o stanie przedcukrzycowym. Kiedy powtórzyłyśmy ten wynik po naszej współpracy, wynik był już prawidłowy w drugiej godzinie. Została nam do naprawy tylko glukoza na czczo, która i tak już jest prawie prawidłowa. Także jesteśmy bardzo blisko, żeby osiągnąć u Izy po prostu całkowite zdrowie. Iza napisała mi taką wiadomość, kiedy w mailu po prostu pochwaliłam te wyniki glukozy, że jedzie pociągiem i czyta właśnie mojego maila i chce jej się płakać, że jednak coś robi dobrze. Każda z nich nauczyła się, że to nie indeks glikemiczny jest problemem, tylko relacja z jedzeniem. I kiedy zaczęły pracować ze mną, ich życie zmieniło się po prostu na zawsze. Oto 3 kroki, które zmieniły życie moich klientek. Krok pierwszy to komponowanie posiłków, które sycą i stabilizują poziomy cukru. Nie rezygnujesz z chleba czy ziemniaków, uczysz się jeść je mądrze, tak jak lubisz. Krok drugi. Dopasowana suplementacja. Żadna garść tabletek. Dobieramy suplementy tylko tam, gdzie są rzeczywiście potrzebne. Do Twoich wyników badań, do tego, jak Ty się czujesz. Krok trzeci to najważniejszy krok. Nauka relacji z jedzeniem na nowo, bo to nie dieta jest problemem. To Twoje przekonania, które od lat sabotują Twoje zdrowie. Każdy z tych kroków wspieram na konsultacjach, bo wiem, że sama możesz czuć się po prostu zagubiona. Agnieszka już po 2 tygodniach przestała zasypiać po posiłkach, a Iza Wieczory z ciastkami zamieniła na wieczory z energią. Ania wreszcie weszła w ulubione spodnie. Takich przykładów mam znacznie więcej. Tutaj właśnie możesz zobaczyć opinię Ani, która jest o 9 kg lżejsza i musiała wymienić całą garderobę. I nie chodziła przede wszystkim głodna podczas naszej współpracy i nauczyła się po prostu jeść. Jeść tak, jak lubi. Tutaj kolejna opinia mojej pacjentki, która po prostu oceniła, że jadłospisy były układane pod jej preferencje, że czuła się wspierana i zmieniła nawyki żywieniowe na inne, na lepsze. Kolejna pacjentka, która tutaj akurat Beata, napisała o tym, że wyniki badań się poprawiły, że przede wszystkim dieta była pod jej wyniki, pod jej choroby i że wszystko, co jej nie smakowało, zostało zamienione na inne przepisy. Tutaj pacjentka Ola, która nie tylko poprawiła swoje wyniki badań, ale także nauczyła się nowej relacji z jedzeniem. Ola bardzo zmieniła swoje podejście do odżywiania. Przede wszystkim przestała naciskać na siebie, żeby zrobić to wszystko szybko, tylko zaczęła zwracać uwagę na to, jak się czuje i do tego dopasowywać odżywianie. A to był największy krok w jej zmianie podejścia. Tutaj jeszcze jedna opinia pacjentki, która po prostu poprawiła swoje wyniki badań, samopoczucie, ale też zmieniła swoje nawyki żywieniowe i zrzuciła zbędne kilogramy. Ogromna zmiana. Każda z nich zaczynała tam, gdzie teraz jesteś ty i każda przestawała powoli bać się węglowodanów, bo zrozumiała, że to nie one były problemem. Wiem, że możesz chcieć pomocy w tym procesie, dlatego stworzyłam program, który pomoże Ci pożegnać insulinooporność i odzyskać energię. W ramach programu tworzymy plan żywieniowy dopasowany do Twojego życia, nie do tabelki. Spotykamy się regularnie, żeby wprowadzać zmiany i rozbrajać Twoje lęki. Jeśli potrzeba, wprowadzamy suplementację. A najważniejsze, uczymy Cię, jak jeść to, co lubisz i nadal chudnąć. Bez obsesji i bez wstydu. A jeśli w 90 dni nie poprawisz wyników glukozy i insuliny, oddaję Ci każdą złotówkę. Kliknij poniżej i umów się na bezpłatną konsultację. A jeśli masz jeszcze pytania, tak, możesz jeść chleb i ziemniaki. Tak, możesz wyjść z koleżanką na kawę. Nie, nie musisz trenować jak zawodowa sportsmenka. Spójrz na efekty Beaty, Agnieszki czy Izy. To nie teoria, to realne historie kobiet, które były tam, gdzie teraz jesteś Ty. Więc kliknij teraz i umów się na bezpłatną konsultację. Nie pozwól, by lęk przed cukrzycą odebrał Ci radość z życia.